Ten facet nie miał magicznych sztuczek, a mimo to uratował upadające linie lotnicze i zbudował firmy warte 100 miliardów dolarów. W jaki sposób? Kazuo Inamori, japoński przedsiębiorca, który stworzył dwie firmy z listy Fortune 500, ale jego sekret nie tkwił w finansowych sztuczkach. Wierzył, że bogactwo pochodzi z wewnętrznej energii. W wieku 78 lat poproszono go, by uratował japońskie linie lotnicze przed bankructwem. Nie zwalniał ludzi, nie ciął kosztów. Zamiast tego zmienił energię całej firmy. Sprawił, że każdy pracownik działał na najwyższych obrotach wewnętrznie. Efekt? W 3 lata firma stała się jedną z najbardziej dochodowych na świecie. Bogactwo nie przychodzi do tych, którzy tylko kombinują. Przychodzi do tych, którzy żyją na wysokim poziomie energii. Jeżeli chcesz, aby Twoje życie też zaczęło się układać, zacznij od środka. Obserwuj ten profil, jeżeli czujesz, że to czas, by podnieść swoją energię.